Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym miesiącu projektu Krzem. Tutaj z nami Antek, ale najpierw słuchajcie, aktualizacja. Taka drobna, <laughs> taka drobniutka, drobniusieńka. Słuchajcie, do tej pory korzystaliśmy, o, proszę bardzo, z A N, z rhinoskin jako krzem, a od no niecałego miesiąca, no bo to nie był pełny miesiąc, korzystamy z Emerald Harvest. Dowiedziałam się od Was, że Emerald Harvest podobno, znaczy, bo ja, ja nie wiem, jest to mi to trochę ciężko określić, bo żaden z tych producentów nie określa, wiecie, tak dokładnie za bardzo, ile tego krzemu tam jest. W każdym razie wy mówicie, że w Emerald, w Emerald Harvest, proszę bardzo, pół litra butelka, mój Boże, tak swoją drogą możemy teraz ten projekt kontynuować jeszcze przez, nie wiem, kolejne dwa lata. <laughs> W każdym razie wy mówicie, że tutaj jest więcej krzemu niż tutaj w A N, a że tego A N zostało dosłownie na dwa użycia, w sensie no tutaj zakładam, że tutaj nie ma więcej niż dziesięć mililitrów w tej buteleczce. To stwierdziłam, że nie ma na co czekać, po prostu kupuję taką butlę. Nawet nie wiem, słuchajcie, teraz się zastanowiłam, czy nie ma mniejszych butelek. Ale wydaje mi się, że mniej niż pół litra to nie widziałam. No, tak to wygląda. Proszę tutaj skład. O. O, faktycznie, tu jest napisane jedenaście i dwa procent. Ej, to na tej stronie, z której kupowałam, nie było tak to ładnie napisane. jedenaście i dwa, a czekajcie, a tu? Yy, nie, tu jest jak używać. A, zero przecinek piętnaście. A widzicie, o proszę bardzo. zero przecinek piętnaście, ależ mi się ręce trzęsą, no. Trzeba było coś wypić przed nagraniem, nie? A tu mamy jedenaście przecinek dwa. Ej, no to zdecydowanie. Zdecydowanie, widzicie. No tak to jest, no nie? Jak człowiek poszedł na stronę, a w sklepie nie było tak ładnie napisane. W każdym razie, niepełny miesiąc korzystamy z tego i zobaczymy, jak będzie dalej. Ja oczywiście no nie, niezbyt wiele biorę sobie do serca z, te, z tego, co tam producent napisał na instrukcji, no bo te instrukcje no nie są dla mnie, tak? No, instrukcja krzemu jest taka, żeby używać na początku, kiedy mamy, wiecie, malutką roślinkę, później, żeby używać, kiedy mamy kwiatki, a później, kiedy mamy owoce, no to... No, więc po prostu y, olewam instrukcję producenta i dalej, nie zważając na to, że tego krzemu jest tutaj dużo, dużo więcej, um, używam po trzy mililitry na tydzień. I tak mam zamiar się tego y, trzymać. Może to będzie za dużo. Jeśli to będzie za dużo, to zobaczymy. Najwyżej się zmniejszy. Ale na razie, poza tym, że zmieniłam e, firmę, tak, to nie zmieniło się nic. Wciąż używam trzech mililitrów na tydzień. Dobra, no i tak, mamy Antka. Mamy Antka, to jest nasz najnowszy liściu i on jest strasznie twardy.
Strasznie twarde. Nie wiem, czy jest twardszy <laughs> niż, niż jak dostawał krzem z A N, ale jest no taki potężnie sztywny. Taki no, no usztywniony mocno. Czy coś ty tu robisz w ogóle? Ciekawe. No coś tu robisz. No to sobie rób. No i powiem wam szczerze, że Antek jak na razie... No, no Antek nie przypomina Antka, no nie? No to wiadomo, jakieś tam plamy, no to nie ma co się po mnie spodziewać, nie wiadomo ile i, i czego, biorąc pod uwagę, jak mało mam czasu, więc plamy mnie zupełnie nie dziwią. Natomiast Antek, no, no nieźle, nieźle, nieźle. Żadnego szkodnika na Antku na razie nie ma. O, tak, zobaczymy. To oczywiście nie jest kwestia krzemu, ale przynajmniej wiecie, przynajmniej to jest plus, że, że na razie żadnego szkodnika nie ma, nic tu po nim nie łazi. Znakiem tego Antek czuje się dobrze. Gites, lećmy dalej, słuchajcie. Um, u Filka, u Filka tutaj w tym miejscu mamy nowego liścia i powiem wam szczerze, że Filek w pewien sposób jakoś tak mocno zwolnił, bo on bardzo długo babrolił się z tym liściem. W sensie on strasznie powolutku ten listek wychodził. Nie wiem o co chodzi, bo ilość E C jako nawozu nie zmieniła się. Światło też nie, bo ja je stawiam w tym samym miejscu, nic się nie zmieniło. Natomiast mówię, ten liść bardzo długo, bardzo długo, bardzo tak wiecie, po, powolutku i mozolnie wychodził. Także no jest tak dziwnie, powiedziałabym. Natomiast jeżeli chodzi o całą całość, to tutaj nie widzę żadnej różnicy, żadnej zmiany. No mówię, jedyna zmiana, jaką zauważyłam, co była taka, wiecie, dziwna dla mnie, to że ten liściu tak długo na świat wychodził. Tak, tak, tak. No na razie jest on taki falus rafus. A jeszcze sobie może zerknijmy. Może coś tu się wydarzyło od zeszłego tygodnia, ja nawet nie wiem. Nie, wszystko gites. Ładne korzonki. Wiadomo, że one są lekko przybarwione, no to od nawozu, nie? Nawet widać, że ma brązowy kolor nawóz. Tak. Czyli, czyli to nie jest kwestia korzeni. No, no zobaczymy, zobaczymy, no nie? No i dobra. I została nam monsterka. Tutaj w monsterce... O, tu jest nasz najnowszy listek. On jest jeszcze bardzo, bardzo mięciusi. Bardzo delikatniusi. <laughs> Bardzo mi się podoba ta kreska tutaj. <laughs> Ja wiem, że to nie, nie dotyczy projektu, jak najbardziej nie, ale fajnie to wygląda. W każdym razie, no na nią jak sobie patrzę i nawet jak sobie tutaj patrzę na jej łodygę, to też jak na razie żadnej różnicy nie widzę. Wiecie, spodziewałabym się, że jeżeli tego krzemu faktycznie, teraz już nawet sami sprawdziliśmy, bo mówię, na stronie na bank nie było te, te, tej rozpiski, że jest aż jedenaście procent. W każdym razie Zakładałabym, że teraz efekty no będą. Szczególnie, że daje aż trzy mililitry, to bardzo dużo. No nie, na, na cały, na cały tydzień. A mówię, a jak w osłonce ubywa, to ja dolewam tego samego nawozu, tylko bez krzemu. No właśnie, więc spodziewałabym się, że, yy, że no nie wiem, za, za miesiąc, mo-, może za dwa, już będą jakieś takie, wiecie, efekty przedobrzenia może tego krzemu, albo że wiecie, że te rośliny staną się takie bardziej jędrne, bo na razie, na razie po tym niecałym miesiącu to, to ja tu nie widzę nic ciekawego, no nie, tu się nic nie zmieniło. Tylko, tylko warstwa kurzu się trochę y, z-, zwiększyła co najwyżej, bo nie mam czasu na, na, na mycie liści. No, dobrze, że monsterka ciśnie z kolejnym liściem, bo pamiętacie, że ona tak też trochę z-, zwolniła, no nie, a teraz, a teraz mamy tak, to jest nasz najnowszy, a to w kolejności jest poprzedni liścio. No, bardzo ładny, bardzo ładny. Na, na razie biel utrzymuje. Najgorzej z bielą jest y, w tych liściach tutaj, na samym dole. Ten liściu to zupełnie w ogóle nie ma żadnego światła praktycznie. Y, tamten też dostaje już plamsk. Y, to też nie dziwne, bo jak stoi, to akurat filek y, mu przy, przysłania światełko. Tutaj to zrobiłam ja, y, przyciachając za bardzo liść do, do ściany. Dziwię się, że tylko na jednym uchu się to wydarzyło. No, tak to wygląda. W każdym razie, no nie widzę tutaj nic takiego, wiecie, super spektakularnego, więc liczę na to, że jak teraz mamy krzem taki, wiecie, faktycznie krzemowy, nie? Z dużą zawartością cukru w cukrze, no to teraz może się w końcu coś zmieni. Coś, żeby coś było co, co, coś ciekawiej, bo jak na razie z takich bardziej, najbardziej krzemowych efektów, no to wciąż Antek. On jest, on jest sztywny. No, jest, jest naprawdę mega, <laughs> mega sztywny, Boże święty, Boże, Boże. No i Filek, on do... Od, pe- o, od pewnego momentu jego liście zdają mi się takie bardziej, no może nie tyle, że napęczniałe, tylko takie bardziej, bardziej właśnie zbite w sobie. Wciąż to czuję. Wciąż to czuję, także przynajmniej tyle fajnie, że zmiana krzemu, w sensie no zmiana firmy z innej na zupełnie inną, przynajmniej wiecie, ten efekt pozostał, no nie? A tu jak? No tutaj też zdecydowanie czuję różnicę między częścią białą, która jest taka po prostu liściowa, a między częścią zieloną, która jest taka No tutaj się czuje, że coś się dotyka, no nie? Taki, wiecie, po, po poważny kawałek liścia. No ciekawe. No, no dobrze, kochani, w takim razie ja przez cały najbliższy miesiąc jak najbardziej emeralda podawać będę w ilości trzech mililitrów na tydzień. Zobaczymy, no może kolejny miesiąc przyniesie nam w końcu jakiś, wiecie, efekt wow, efekt po prostu tego e, Emerald Harvest, czy Harvest Emerald, zaraz jak to było? Emerald Harvest, tak. Tak, tak, tak. Półlitrowa butelka, ja nie wiem, no to po prostu można kontynuować i kontynuować ten eksperyment. No, w każdym razie, e, dziękuję za to, że tutaj dzisiaj ze mną byliście. No mam nadzieję, że, że coś ciekawego żeście zobaczyli. <laughs> Albo przynajmniej zainteresowałam Was tym, że zmieniłam e, krzem, co, co daje nam taką małą nadzieję na to, że e, przyszłe miesiące przynoszą, przyniosą nam coś ciekawszego. No, to trzymajcie się cieplutko i do zobaczyska w następnym materiale. To pa!